Ilu, ilu ci? Zero, zero.
Siema widzowie!
Dzisiaj jesteśmy w World of Tanks i to zwykłym, a nie Blitz. Z Kejcikiem oczywiście. Wielki powrót do WOTA.
Wielki powrót dzisiaj jest.
Ja, ostatni odcinek to był gdzieś w święta, że coś graliśmy z Szymliwem i c- jak to dokładnie? Święta World of Tanks?
No.
No, właśnie powróciliśmy do WOTA.
Czyli wtedy byliśmy tak, jak...
Niestety nie mam tych wszystkich, czy ostatnio kupiłem Tigera. Tu w ogóle... Sorry widzowie, że, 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 że jestem na P Z trójce. E, ale po prostu dopiero, za, dopiero wróciłem i zainstalowałem na nowo WOTA. No i tu, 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 tu mam tym, tu mam ten darmowy czołg, więc zagramy bitwę.
Szka.
Dobra widzowie, jesteśmy. Jedziemy. No ty kaszanie! Jak ty jedziesz? Wszyscy mnie popychają, nic się tu nie da.
Czekaj,
Suń się! Kurde, ej, w, ej, w ogóle jest bardzo realistyczna grafika niż w WOcie Blitz. Nawet gdy się usta- pobierze tekstury H D i na wszystko da fulla. I, i, i tak w zwykłym WOcie jest realistyczniejsza grafika.
Ale można sobie
Idziemy. Oho, strzelają.
Jeszcze tam jest.
Co? Kurde, wy głupie świnie pan twate.
Nie da. Oni mają czołgi dziesiątego levelu.
Celujemy. Celujemy. Strzel, strzał! No co mi... Go, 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 gąsienicę mi zerwali, kurde. Świnie przepocone. No jak to rykoszy? Przecież ja trafiam w dobre miejsce. I, i mi się cały czas ta głupia gąsienica rozwala. No co jest grane? Za każdym razem, gdy w niego strzelam, to mam rykoszet i nic mu nie zadaję. Jak zawsze się nic nie da. Wszystko, oczywiście nawet w, w zwykłym wocie, no oczywiście. Nic się nie da zrobić. To my jesteśmy przeciwnicy, my nikomu nie dajemy wygrać, bo to my jesteśmy frajerzy. Dobra, następna bitwa.
Ja się gra.
Jedziemy! Ty tylko nie... Ty, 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 tylko nie troluj, nie troluj gierki, nie wjeżdżaj do wody.
Ten
I jedziemy tą szosą.
okej, już wjeżdżam.
Jedziemy tą szosą. Czołgi!
P Z.
Czołgi!
U- uszkodzenie krytyczne.
Ja cię nie przebili?
No skąd? Z miasta mnie strzelają? No tak, z miasta oczywiście. Nie da się ruszyć nawet, bo mi gąsienicę uszkodzili. No rusz się ty gruba bulwo. Celujemy!
Bo było, gdybym wjechał.
Celujemy. No mózg, no mózg.
Przez jadiory i kastanie.
Trzeba chyba z tej strony celować. Oho, o, o, o. Dostał czterdzieści. Więcej trochę. Brzuch mi wybuchł obok dupy. Jedziemy se po wrogów, bo co mi szkodzi. Celuję! No co tak mało już mam? Nic się nie da, jak zawsze. Przy... No ty suń się, kujd! No nie mogę się sunąć, bo ta gruba bulwa musiała tutaj pęknąć. <laughs> Tak. Zżygał mi się trzymlik. No jak zawsze. Zawsze muszą być przegrane bitwy, bo jakby inaczej, to my jesteśmy przeciwnicy. Dobra, biorę ten czołg, nie obchodzi mnie. Wybrałem sobie ten czołg, bo się jak zawsze nic nie da. Te, ten czołg powinien nam w-, t-, ugrać gierkę, czyli wygrać. Jedziemy! Jedziemy!
To się jadzie.
Cześć, Kejcik. Czy chcesz kawkę? Czy, czy chcesz kawkę?
Ci lupę.
Chcesz kawkę? Ej, patrz, ej, patrz, ej, patrz, ej, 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 patrz, niby ta gra taka, taka reali-, realistyczna, ale, ale nie ma l-, logiki, bo można, e, m-, można, bo lufa może, kurde, przewidywać przez inny czołg.
Cztery.
Niby taka realistyczna, ale, ale lo-, logiki nie ma.
Czyli można
Zero.
Ja się
Typek, typek.
nie pomogę.
Rykoszet chyba miał. No skąd? No ze wszystkich stron, bo to my jesteśmy przeciwnicy głupi. Zajebani, kurde. No, to my skupiamy się tylko na jednym shortsie, kurde. O tutaj Kęzy, Kunze Panzer gdzieś tam na mapce, jak widzicie. Ja zginąłem w tym miejscu, bo oczywiście ze wszystkich stron, no ale to my jesteśmy głupi.
No kurde, bo ze, kurde, przeciwnicy opracowali taką taktykę, że kurde, ze, ze, ze kurde, ustawiają się na pozycjach z różnych stron i, i nawalają w, je, w jeden czołg, żeby go jak najszybciej zniszczyć. O, o, oni taką mają taktykę. Kurde. Spoko, o, skoro oni taką taktykę mają, to my też taką sobie opracujemy. I, i też będziemy wygrywać.
Powiem
Dobra, jesteśmy w następnej bitwie z Kejcikiem. Jedziemy z tym złomem.
widzowie.
Jedziemy i się całujemy. Do boju, do boju.
Ej, ej, czy to nie jest ta mapa, którą zagraliśmy na początku?
No suń się!
Gdy zaczynaliśmy sobie je zbierać?
Ej, no nie wiem. Może? Te, tylko nie, tylko...
To to jest ta mapa.
Hmm. Strzela, strzela ktoś we mnie, tam jest typek. Widzę go.
Dostał.
No jak nie przebito pancerz? No oczywiście, ja nic nie mogę przebić, tylko oni mo- tylko oni mogą mnie, tylko oni mogą mnie. No stamtąd strzelają, widzisz? Z lewej strony. Z lewej strony. No i za późno.
Kurde, no.
No co jest grane? To są cheatery. Ej, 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 oni są cheaterami. No jakie to są moce? Nie da się. Dobra, jedziemy. Ostatnia bitwa w tym odcinku. Oczywiście wszystkie bitwy przegraliśmy i, i prawdopodobnie tą bitwę też przegramy. Bo jakby inaczej. Co nie?
O ile się postaramy.
No ale przegramy na bank. To nie ma szans, żeby... Nawet pomimo starań pewnie przegramy. Oho, z tamtej bitwy nawet mi się pokazał komunikat, że porażka.
Gdzie?
No, no po lewej stronie ekranu. Porażka i tam nagrody.
Ale... Bo tu taki szybki.
<laughs> Ej, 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 dawaj kampimy tutaj w krzakach i, i, i czekamy na nich.
Ale jak wejdą w ciebie do tej dziury, to i tak do góry będzie.
No ale, ale stójmy tutaj. Najlepsza taktyka. Oho, wykryliśmy. No bo oni, oni chyba wolą sprawę o z tamtej strony atakować, gdzieś przy, przy brzegu mapy praktycznie ata się biją.
Eee,
Dawaj i jedziemy tam do nich. Ta, tam, gdzie się biją.
Pasożyt.
Oho, oho, atakują mnie z lewej, bo żarówkę miałem. I, i, i mnie pacnął. Kurde, my. Co?
Na,
Spróbuję, spróbuję tu kogoś zabić, ale... Oho, za, za tą skałą jakiś czołg siedzi. Próbujemy w niego strzelić, on tu kampi.
Plecy mam.
Strzeliłem, udało się. No już, a w amunicję mi strzelił, no super, wiecie? O, no jak rykoszet, no musi być. Jedzie, jedzie, jadę na niego, <laughs> nie będę się ciaczkał. Je, jadę na tego M dwa medium.
A co ja agent? Zostaw go. Strzeliłem do ciebie. Co jest?
Sta-, staranujmy go!
O!
O! Jej, zniszczyłem go, wjechałem w niego i po nim. O to chodzi. Wróg tu jest. No nie przebito, ale dobra. I, i zniszczyli go se. Ej, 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 możliwe, że to wygramy. Bo oni mają trzech zabitych, a my je tylko jednego. Gdzie ty w ogóle jesteś?
Chyba na odwrót, bo powiedziałeś, że oni mają trzech zabitych, a my jednego.
Za... No dobrze powiedziałem, co ty chcesz?
Trzech, a my jednego.
No, no dobrze powiedziałem, o, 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 o co ci chodzi?
Ale że oni mają jednego killa, że oni mają trzy killa, a my jednego.
Ja powiedziałem, że trzech mają. Sam kurde powiedziałeś, więc co ty gadasz? No i dednę zaraz, kurde. Tak, mu-, muszę dobrze... No nie zdążyłem nawet strzelić, a gościu mnie pokonał, bo to my jesteśmy... Aha, bo strzał poziomu czwartego, super. To ja będę, obserwuję cię. Dawaj. Wygraj to, błagam.
O, widać, że się nie złapał.
Błagam, wygraj to dla mnie, przynajmniej raz wygraj.
Dalej z niego nie wybiłem, ale
Uważaj! Bo atakuję.
dostał.
Dobrze.
Przydałbyś się.
Ale ja zginąłem.
Pomóżcie, a nie sojusznicy.
Ale... On, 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 oni... Im się nie chce pomagać. S-, sojusznikom. Strzela.
Czemu nie dostaje on?
Jezu. Ej.
Kurde,
O, oni, oni po prostu mają dobrego aima. Nie wiem. Oni, oni albo... O, oni po prostu pewnie aima mają dobrego. Nawet w słabych czołgach iks de. Dobra widzowie, więc to by było na tyle. To by tak z ki-, z kilka parę rund zagraliśmy z Kejcikiem. To był taki luźny odcinek. No, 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 nawet się jednej bitwy nie udało wygrać. Chociaż przekonamy się.
No ale niestety, nie, nie hejtujcie nas, że nie umiemy grać, bo wy- wygrywaliśmy, ale te, teraz nie wiem, co się stało, że my przegrywamy. Widzowie, nara, widzimy się w kolejnych odcinkach z World of Tanks. Cześć!